Chcielibyśmy serdecznie wszystkich powitać na akcji, jak widać, Karimata dla pisowskiego brata. Po 8 latach dalej darzymy ich miłością. Gdyby mieli ochotę na wzór wierchuszki pisowskiej okupować ten budynek, to ich serdecznie zapraszamy. Jestem się gotów zobowiązać, że będę przynosił ciepłą herbatę, a koledzy dostarczą kolejne karimaty. Jeżeli chodzi o cel akcji, no to wiadomo, miłość do władzy, która obawia się rewolucyjnych działań ze strony zwykłych obywateli. Takimi zresztą jesteśmy. Pani Porowska, która była organizatorką tego marszu, usłyszała kiedyś ode mnie, że będzie siedzieć, to więc ja chciałem tylko powiedzieć, że może nawet leżeć, możemy jej to zapewnić i życzymy wszystkiego dobrego na nowej, nie poselskiej drodze.
Wszyscy jesteśmy patriotami, Polakami. Czemu ja tu jestem? Jestem radnym, który jestem dwie kadencje i byłem dwa razy niesłusznie pomawiany przez tą telewizję, gdzie mnie obrażano. Odpuściłem sobie, bo mi doradzano, że nie dotykaj, bo nie warto. Dzisiaj mam tą satysfakcję, że jak byłem radnym pierwszy raz, próbowano ze mnie zrobić niesłusznie złodzieja. Zmanipulowano materiał ze mną, gdzie byłem, tłumaczyłem, a w telewizji zobaczyłem, jak narrator opowiadał to, co ja mówię i w ogóle słowem nie było puszczone to, co ja powiedziałem. Następnym razem zrobili ze mnie milionera, że niby zarabiam potężne pieniądze, gdzie zarabiam w zakładzie komunalnym poniżej średniej krajowej. Tylko tutaj państwo nie pokazali w telewizji, że to jest brutto. Są tacy ludzie, że nawet nie potrafią rozróżnić, co znaczy brutto od netto. Wstyd, bo ludzie z telewizji, którzy tutaj porządnie pracują, powiedzieli mi za jednym, za drugim razem, że to, co ze mną zrobili, to jest po prostu tragedia. I to jest właśnie komuna. To była komuna i od dzisiaj nie ma komuny.
Ale my do nich z miłością i z karimatami.
Mamy wolne media od dzisiaj.
Termos został
Ten kwik odrywanych stołków i kwik wszystkich hunwejbinów pisowskich jest na tyle silny i te emocje nadal są w tych ludziach, te pokłady. No to jest jakby efekt dokładnie prania mózgu przez 8 lat. Widzimy to właściwie w każdej przestrzeni, w przestrzeni publicznej widzimy to również, widzimy to w rodzinach. Naszym zadaniem jako Koalicji Obywatelskiej jest to, żeby przynajmniej w tym okresie świątecznym dokonać zakopania pewnych waśni, bo wiemy o tym, że ten podział jest tak głęboki, że podzielił nie tylko kolegów, przyjaciół, rodziny. Przekaz medialny, który się sączył w telewizji, między innymi tej publicznej, no, spowodował to, że ludzie mieli nie tylko odmienne zdanie, ale tak skrajne, właściwie skrajne, proszę bardzo, tutaj słychać cały czas gdzieś tam pokrzykiwania, Ludzie mają dosyć już tego, co się działo, dlatego w związku z powyższym nasza obecność tutaj jest na tym wiecu, no, czujemy się jakby zobligowani, żeby się upomnieć o to, czego oczekują nas wyborcy, po prostu. Dlatego jesteśmy tutaj i będziemy bronić i będziemy starać się odbić każdy taki ośrodek, który zakłamywał przez 8 lat.
Pan dzisiaj taki rekwizyt przywiózł ze sobą. Co to jest?
Tak.
Proszę opowiedzieć, do czego służy.
Proszę Państwa, to jest rekwizyt, który się nazywa rykszą dla dziennikarzy TVP3. To jest, tak szczerze mówiąc, w formie happeningu podstawione. Tutaj co niektórzy dziennikarze zbyt osobiście do siebie to wzięli, ten rekwizyt. No, nikt nie zechciał przymierzać swojego organu tylnego siedzącego, więc tutaj skończyło się na żartach i na śmiechach. Nie było to oczywiście zamiarem moim ani nikogo, żeby kogokolwiek obrażać, natomiast faktem jest, że jest to oczywiście na tyle wymowne, że każdy wiedział, po co są taczki. Te taczki będą przygotowane dla wielu dziennikarzy, którzy dopuszczali się do łamania prawa bardzo często, do tego, że no, dokonywali zakłamywania, dokonywali manipulacji zarówno w okresie kampanii wyborczej, jak i przez te 8 lat, kiedy siedzieli tutaj i wykonywali rozkazy, które płynęły z Nowogrodzkiej albo bezpośrednio z Woronicza 17. Całe szczęście, że ten etap mamy już za sobą i on więcej, no, mam nadzieję, nie wróci. Polacy, obywatele w końcu otrzymają to, o co walczyli. Chcą mieć wolne media. Również tamta strona dopominała się wolnych mediów, więc te wolne media po prostu zagwarantujmy. Tak, żeby każdy mógł się wypowiedzieć w sposób kulturalny. Każdy ma prawo oczywiście mieć swoje zdanie. Ja temu również nie przeczę. Natomiast nie może tak być, że przekaz jest tylko i wyłącznie jednostronny, bo to nie jest czas komuny głębokiej, kiedy faktycznie dziennik telewizyjny sączył się z jednego telewizora w czarno-białym obrazie. Koniec. Skończyło się i koniec. Więcej nie wróci.